Dzień dobry Państwu, z tej strony Michał Ogrodnik, dyżurny synoptyk Instytutu Meteorologii i Gospodarki Wodnej. Jak spojrzymy na mapę sytuacji barycznej, która panowała nad Europą w nocy z czwartku na piątek o godzinie 00 czasu UTC, widzimy, że Polska była na skraju rozległego układu niżowego z nad Wielkiej Brytanii. Na południu kraju zaznaczała się strefa frontu atmosferycznego, natomiast z północy nad Polskę zaczęło napływać chłodne powietrze pochodzenia arktycznego. Napływ tego powietrza już był widoczny w postaci temperatury minimalnej, która na przeważającym obszarze kraju tej nocy spadła poniżej zera. Najchłodniej było na zachodnich krańcach województwa warmińsko-mazurskiego, przepraszam bardzo, gdzie temperatura minimalna wyniosła minus 5 stopni. Minus 5 stopni również było miejscami na Pojezierzu Pomorskim. Jedynie temperatura dodatnia była odnotowywana na krańcach wschodnich, na krańcach południowych naszego kraju i w rejonie Zatoki Gdańskiej. W ciągu najbliższych dni pozostaniemy w tym chłodnym powietrzu pochodzenia arktycznego. Nad Polskę napływać z północy nadal będzie chłodniejsze powietrze, które miejscami, szczególnie na Pomorzu, będzie zasobne w wilgoć, co skutkować będzie występowaniem w tej części Polski opadów śniegu. I te opady śniegu właśnie na Pojezierzu Pomorskim, właśnie na Pomorzu, czy to w pierwszej części dzisiejszej nocy, czy nocy z piątku na sobotę na Pomorzu Gdańskim, natomiast jutro w sobotę na Pomorzu, na zachodniej części Pomorza będą najbardziej intensywne i miejscami może tam spaść nawet do 10 cm śniegu. Ta sytuacja baryczna spowodowana będzie przez płytki niż, który przemieszczać się będzie nad północną częścią naszego kraju. Ten niż właśnie będzie ściągał to bardziej wilgotne powietrze i również chłodne powietrze nad obszar Polski. Natomiast na pozostałym obszarze opady śniegu będą niewielkie, natomiast mróz będzie panował przynajmniej w sobotę przez całą dobę. Jeśli chodzi o noc z piątku na sobotę, najniższe temperatury minimalne prognozowane są na wschodzie oraz na obszarach podgórskich od minus 8 do minus 9 stopni. W centrum ta temperatura minimalna to od minus 5 do minus 6, natomiast najmniejszy mróz nad samym morzem około minus 1 stopnia Celsjusza. Liczymy się z dużą ilością rozpogodzeń, co będzie też sprzyjać właśnie spadkom temperatury i odnotowywaniem tak niskich wartości. Jeśli chodzi o sobotę, na przeważającym obszarze kraju przez całą dobę będziemy odnotowywali temperatury ujemne.
Najniższe wartości w dalszym ciągu prognozowane będą na wschodzie kraju około minus 4, w centrum około minus 2, natomiast na zachodzie kraju temperatura będzie wynosiła około 0,1 stopnia na plusie. Najbardziej intensywne opady śniegu prognozowane są na Pomorzu Zachodnim. Tutaj miejscami spaść może do 5 cm białego puchu. Wracając jeszcze do nocy z piątku na sobotę, szczególnie w godzinach wieczornych należy uważać na drogach i chodnikach, które po opadach śniegu będą na pewno mokre i przy spadku temperatury mogą zamarzać, może się tworzyć oblodzenie, szczególnie na północy i na południu kraju te zjawiska będą najbardziej intensywne. Jeśli chodzi o noc z soboty na niedzielę i potem w niedzielę, w dalszym ciągu pozostawać będziemy w chłodnym powietrzu pochodzenia arktycznego. W dalszym ciągu pogodę na północy kraju kształtować będzie niż i ten oto niż ponownie najbardziej intensywne opady śniegu ściągnie nad północno-zachodnią część Polski. Na Pomorzu Zachodnim miejscami dopada kolejne 5 cm śniegu. Jeśli chodzi o temperatury minimalne, czeka nas ponownie chłodna noc, bardzo mroźna noc. Wszystko wskazuje na to, że ta właśnie noc, czyli noc z soboty na niedzielę, to będzie najchłodniejsza noc w przeciągu najbliższego tygodnia. Tej oto nocy na Suwalszczyźnie temperatura minimalna spadnie do minus 10 stopni Celsjusza. Minus 10 stopni to wartości, które prognozujemy również na kotliny górskie w Karpatach, ale jeszcze większy mróz, nawet do minus 12 stopni, prognozowany jest na obszarze Sudetów, w kotlinach sudeckich. Poza obszarami górskimi temperatura minimalna wyniesie od minus 9 na wschodzie, około minus 5, minus 7 w centrum, najcieplej będzie na zachodzie, około minus 2, minus 1 stopnia Celsjusza. Niedziela już będzie nieco cieplejsza niż sobota. Tutaj temperatury ujemne w niedzielę występować będą głównie we wschodniej połowie kraju oraz w kotlinach górskich. Najchłodniej będzie na północnym wschodzie około minus 4 stopni Celsjusza, w centrum około 0, miejscami minus 1, najcieplej natomiast na zachodzie plus 1 i na południu plus 2 stopnie Celsjusza. Jak widzimy, w niedzielę już tego słońca będzie zdecydowanie więcej, jedynie na północy tutaj jeszcze mogą utrzymywać się przewaga zachmurzenia. Początek przyszłego tygodnia to ponownie opady deszczu, opady śniegu przechodzące miejscami w deszcz ze śniegiem, ale też temperatury maksymalne w dzień, ale też i minimalne w nocy nieco wyższe. Miejscami nocą może się utrzymywać mróz do minus 6, minus 7 stopni Celsjusza, głównie w północnej połowie kraju. Natomiast w dzień, jak widzimy na południu, w najcieplejszym momencie dnia temperatura maksymalna dochodzić będzie do 6 stopni w poniedziałek, 5 stopni we wtorek.
Ponownie około 6 stopni Celsjusza w środę i tak samo 6 stopni Celsjusza w czwartek. Więc jak widzimy, w najbliższych dniach ten weekend, który się właśnie rozpoczyna, będzie najchłodniejszy, natomiast w kolejnych dniach w dzień będzie zdecydowanie cieplej. Może nie zdecydowanie, nieco wyższe wartości notowane będą w dzień, natomiast nocami w dalszym ciągu występować będzie mróz, szczególnie w północnej i wschodniej połowie kraju. Dziękuję bardzo za uwagę.